Witam serdecznie. Nowy Ekran patronuje waszemu tutaj przedsięwzięciu.
Tak.
Co to jest za przedsięwzięcie, komu ma służyć i jaki ma cel?
Szkoła Języków Obcych Lingua Nova Mała Lingua z Piaseczna realizuje dzisiaj w Piasecznie wielki test języka angielskiego. To jest inicjatywa ze środowiska szkół językowych, która jest realizowana w całej Polsce. My jesteśmy realizatorem licencyjnym na Piaseczno i zapraszamy wszystkich mieszkańców do sprawdzenia swojego poziomu językowego i poznania możliwości ścieżki językowej, którą mogą przedsięwziąć, żeby swoje umiejętności językowe rozwijać.
Czyli z tego wniosek, że w wielości tychże inicjatyw lokalnych w całej Polsce jest jakaś no, współzawodnictwo, tak?
W zasadzie współzawodnictwa nie ma. Chodziło o to, że uczymy się języków i wspieramy inicjatywę uczenia się języków. Jesteśmy popularyzatorem w Piasecznie na rynku lokalnym naszym. W teście mogą wziąć udział dzieci od 8 roku życia do 99 dorośli, sprawdzić swój poziom. No i dalej zastanowić się, co robić ze sobą, wziąć udział w kursach wakacyjnych albo w kursach, które się zaczynają od semestru jesiennego. Także chcemy, żeby jak najwięcej osób miało świadomość, szczególnie w okresie, gdy realizowane jest euro u nas w Polsce. Znajomość języków jest taka, no, rzeczywiście pożądana i chcemy, żeby jak najwięcej osób zarazić, chcemy jak najwięcej osób zarazić tą ideą.
Ja myślę, że Piaseczno osiągnie najlepsze wyniki, lepsze na przykład od naszej reprezentacji, która zakończyła swój udział, prawda?
O, tak. Nie chciałabym tutaj krytykować reprezentacji, bo jestem bardzo narodowo, że tak powiem, nastawiona i bardzo pozytywnie, więc jakby w tym współzawodnictwie nie uczestniczymy, ale jesteśmy bardzo zadowoleni z rezultatów. Zgłosiło się bardzo dużo słuchaczy, którzy w zasadzie od 10 rano do 18 będą się mogli jeszcze zgłosić, jakby potwierdzić swój udział przybyciem, bo rejestrowali się przez internet. Rano mieliśmy też taką ciekawą inicjatywę Pokaz talentu, ponieważ nasza szkoła jest miejscem odkrywania talentów. Ten tytuł przyznał nam minister edukacji narodowej i jakby w świetle tego tytułu organizujemy pokaz talentów dla uczniów wszystkich szkół powiatowych. Szkoły typują swoich najlepszych, najbardziej, najzdolniejszych uczniów w różnych kategoriach. Ci przedstawiali swoje umiejętności i jakby zostały wyłonione osoby najlepsze. Głównie kategorie dominowały piosenka i taniec.
Czyli cóż, czekamy wspólnie na efekty i wyniki, tak?
Bardzo czekamy na takie dobre rezultaty.
Dziękuję, proszę.
Dziękuję bardzo. Monika Ferreira, właściciel Szkoły Języków Obcych dla Dzieci i Młodzieży Lingua Nova Mała Lingua. Dziękuję.